Różne rzeczy ludzie o 140 mówią, ale rzadko kto mówi o tym, jak tutaj się niesamowicie szeroko otwierają drzwi, dzięki czemu łatwo jest wsiąść. I jak tutaj jest szeroki próg, dzięki czemu nie trzeba skręcać nóg w kostkach, żeby tutaj zasiąść na tej kanapie. Rzadko kiedy też mówią o tym, że można tu sobie regulować pochylenie oparcia albo na przykład chować zagłówki. Czy to jest potrzebne? Myślę, że dla pasażera nie, ale dla kierowcy przy cofaniu tak, bo to tylko się cofa tylko do pozycji zamknij, otwórz. I też nie mówią, że w pierwszych 140 600 nie były pokryte drewnem popielniczki, ani tutaj te nie były pokryte materiałem, jak w późniejszych. Światełka. A moja jest Włoszka i nie ma grzanej tylnej kanapy, co dosyć było popularną sprawą. Piękne, niepraktyczne schowki, nie wiadomo na co. Pięknie przyszyte boczki. To jest po prostu coś pięknego, ja to uwielbiam. Tak, i zwłaszcza ten próg jest tutaj fascynujący, bo wystarczy popatrzeć w nowszych eskach, to jest tylko kawałek tutaj gdzieś metalu. Wsiadanie jest przepiękne po prostu. Bardzo ciężko się uderzyć w głowę czy cokolwiek, bo tu jest strasznie dużo miejsca. Piękne, urokliwe są te lampki wewnętrzne. Pasy w kolorze tapicerki. Rzadko kiedy już dzisiaj stosowane, zazwyczaj się robi jakieś czarne, to mi ładnie wyjechało. Wnętrze. Oprócz radia wnętrze to jest po prostu kwintesencja Mercedesa z dawnych lat. Tapicerki na suficie nie mam, bo wymieniałem prowadnicę szyberdachu. Jeszcze tam mi coś puka na dziurach, nie mogę znaleźć co, ale widać przy okazji, jak został dach wygłuszony. Mata butylowa, tu zostawiłem przerwę, bo jak dach się cofa, to tutaj wchodzi ta linka, która ten dach prowadzi. Prowadnice nowe. No nie chcę mówić, ile mnie to kosztowało, ale kosztowało bardzo dużo. To samo mnie czeka teraz 124, ale tam chyba sobie odpuszczę tą naprawę, bo 1600 zł płacić za same prowadnice, a nie znaczy to, że szyberdach już będzie w pełni sprawny. To trochę żal, powiem szczerze. No i fotel kierowcy, on jest trochę bardziej zniszczony. Widać, że tutaj ktoś jeździł. No ale nie ma tragedii. Tutaj zapobiegacz wpadaniu monet pod fotel. Z drugiej strony to samo. Bardzo przydatna rzecz.
A tutaj skąd ta plama? No otóż i tam na ściance. Nie tylko od buta, bo tutaj nie mam tego dywanika welurowego, muszę komuś zlecić uszycie, ale przede wszystkim od wycieku przysłowiowego boryga, bo niestety jest nieszczelność na wlocie. To jest standardowa bolączka 140 i trzeba zdejmować całą deskę, żeby się tam dostać. Ja ogrzewanie całkowicie odpiąłem, na razie nie jest mi potrzebne i tak zimą nie jeżdżę, ale prędzej czy później będę się musiał za to wziąć. Kolejna standardowa bolączka to pęknięte drewienko. Ludzie nie wiedzą, jak to demontować prawidłowo i wyrywałem na siłę, a tymczasem tam jest, jak to w Mercedesie, sprytny mechanizm, dwie zapadki ukryte tu i tu. Wystarczy je obrócić i drewienko samo wychodzi. No i kolejny niepraktyczny schowek. O, praktyczny, a tu coś mam. Jakiś plastik się od czegoś urwał. Kolejną rzeczą bardzo niepraktyczną są domyki. Właśnie z niego nie skorzystałem. O schowkach w tym aucie to można by wiele powiedzieć i wiele się zastanawiać, bo tutaj mamy taki schowek, w którym się nie mieści praktycznie nic. Kładę tu sobie taką gąbkę do wycierania szyb, ale jest ryzyko, że ona mi gdzieś kiedyś wypadnie. Te schowki boczne w polifcie już zostały zlikwidowane. Totalny absurd. Nie wiem, co tam można włożyć. Co więcej, takie coś jest dosyć powszechne. Najpierw miałem tylko ten troszeczkę uchylony. Teraz już mi się to samo dzieje z prawym. I widzę, że powolutku już tylne podłokietniki mi się tak odklejają. Trzeba będzie tutaj zainterweniować. Schowek ten na okulary i inne rzeczy. Niektóre wersje tam miały komputer pokładowy. Ten schowek. Bardzo mnie to zaskoczyło, bo poprzednie moje 140 miały tutaj podunię i schoweczek był malutki, się otwierał. Jak pierwszy raz go otworzyłem, to się zszokowałem. Otwiera się chamsko, mimo że założyłem nowy amortyzatorek. Podejrzewam, że amortyzatorki są właśnie do tej małej pokryweczki, do małego schowka, do dużego są za słabe. Także będę musiał tu jakiś patent zastosować, żeby się ładnie otwierał. Oczywiście tam mam jakieś papierzyska. Lampka, oczywiście schowek jest podświetlony, ale lampka gdzieś tam mi się ta oprawka popsuła. Jak tam grzebałem kiedyś, jak wymieniałem ten amortyzatorek. Centralny schowek. Tutaj to było wersji bardzo dużo, to jest taka najprostsza, najuboższa, bo były wersje z telefonem i one były takie dwuczęściowe. O, maseczka.
O, następna. Ładna drewniana roletka. I co ma schowek charakterystycznego? On jest też podłokietnikiem. Można go sobie ustawić w bardzo wygodnej pozycji, a nigdy nie będzie widać, że tam jest jakiś bałagan, bo jest piękna, gustowna roletka. Tutaj to mam od gaziora tak brzydko wstawione, może kiedyś będę tutaj przerabiał, może wywalę gaz, nie sądzę. No i co? No i taki to jest samochodzik. Bardzo mi się podoba tutaj przestrzeń, naprawdę to jest miejsce tyle, że można się ganiać. W tylnej kanapie oczywiście podłokietnik piękny. Ale co jest najważniejsze w tym samochodzie i najpiękniejsze i robi największe wrażenie, to jest odpalanie. Ani diesel, ani 500, ani żaden inny tak nie odpala. Jakby naciągać jakąś sprężynę. O, niestety się nie dało posłuchać. Czasem trochę dłużej trzeba pokręcić, ale dźwięk jest naprawdę zabójczy. Wielu ludzi twierdzi, że w tej budzie to najlepsza jest 500. I pewnie mają trochę racji. Jeżeli myślimy o jeździe codziennej, wokół komina, do domu, z pracy do pracy i tak dalej, na pewno. Miałem 500 2 lata, miałem 350 dieselka, tego strasznego, potwornego też 2 lata. A teraz mam 600. Siódmy rok. To chyba o czymś świadczy. To jest idealnie dopasowany silnik. Większość czasu jeździ się na obrotach takie, jakie widać. I naprawdę można jeździć dość dynamicznie do 1500 obrotów. Skrzynia biegów jest tak dopasowana, że trzyma go po prostu za mordę na takich niskich obrotach. Trzeba się naprawdę postarać, żeby ona wskoczyła na jakieś tam większe obroty. Coś takiego. Jadę teraz po betonowej płycie, która jest fatalna. I tak naprawdę to jest sama przyjemność. O, motorzyści. No tak, między dwójką a trójką mam ten uskok. Wymieniałem sprężyny, różne rzeczy, ale niestety wciąż to jest.
Ale tak to wygląda w miejskiej jeździe. W ogóle praktycznie można nie dodawać gazu. Ja tylko dotykam go. Dotykam gazu, a jadę na gazie. Dotykam bardzo delikatnie tego gazu, bo mam jakieś jeszcze problemy z instalacją gazową, więc nie najlepiej na tym chodzi, ale to nie zmienia faktu, że ja po prostu tylko dotykam delikatnie na pedał gazu, żeby jechać. Tutaj nam pięknie stację Lublinek. O, robi się, działają chłopaki. A tutaj jechałem tydzień temu i jeszcze nie było widać, a tu proszę, już wiadukt stawiałem przed nami. Trasa jest 14. Czyż to nie jest piękne, takie tempo robót? Dzieje się w tym naszym kraju, dzieje. Piękna sprawa. Już wybetonowane, panie. Ho, ho, ho. Podoba mi się. To jest tempo robót właśnie. Piękna sprawa, już rusztowania, nie rusztowania, a szalunki porobione, zbrojenia, sprzęt czeka. No, a tak wygląda jazda 70 na godzinę. Droga jest fatalna tutaj niestety. Tak naprawdę no 1100 w niektórych współczesnych dieslach to są praktycznie obroty biegu jałowego. Tutaj to jest to około 500, 560, 600 obrotów może, w zależności czy na neutralu, czy na parkingu, czy na biegu. No już jak na miejskie warunki jedziemy trochę za szybko. Co prawda tutaj jest akurat 70, no ale tak to wygląda. Prawie bez dotykania gazu i to jest piękne w V12. V8 też ma swoją moc i też chodzi pięknie i ma dużo ładniejszy dźwięk silnika moim zdaniem, ale V12 to jest zupełnie co innego.